Witam serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie tak nietypowo. Moi drodzy, okres jesienno-zimowy to okres, w którym bardzo często towarzyszą nam przeróżnej maści infekcje, wirusy, bakterie i też bardzo często do pierwszych objawów przed czymś poważniejszym możemy zaliczyć uczucie drapania w gardle czy też w nosie. Dzisiaj Wam pokażę prosty, szybki sposób, jak możemy pozbyć się tego uporczywego drapania. Moi drodzy, żadnej filozofii tutaj nie ma. Z pomocą przychodzi nam taki oto sztyft do nosa, który kupicie za grosze w każdej dowolnej aptece. Mi bardzo pomógł, także myślę, że Wam również pomoże. W przeciwieństwie na przykład do tabletek do ssania, tutaj efekt jest natychmiastowy i jedyne co musimy zrobić, no to oczywiście włożyć go do nosa. Najpierw powiedzmy do lewej części, wciągnąć go 3-4 razy, następnie czynność tę powtórzyć w prawej części nosa, również 3-4 razy wciągnąć i to wszystko, tak jak mówię, efekt jest natychmiastowy. Mi wszelkie drapanie przeszło w mgnieniu oka i podejrzewam, że to wszystko przez to, że zastosowano tutaj po prostu olejki eteryczne, przede wszystkim miętę, które wykazują działanie antybakteryjne. Także super sprawa, polecam akurat tutaj dokładnie tego typu sztyft. Gdyby drapanie znowu powróciło powiedzmy po 3-4 godzinach, to po prostu tą czynność powtarzamy w parę sekund i znowu mamy święty spokój na bardzo, bardzo długo. Ja powtórzyłem dwie serie i naprawdę wszystko mi przeszło. Super po prostu. A Wy pochwalcie się, powiedzcie, napiszcie też tutaj, jakie Wy macie skuteczne metody na pozbycie się drapania w gardle czy też w nosie. Z pewnością nam wszystkim taka wiedza się przyda. I to by było na tyle. Cała filozofia. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej.